Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, niezbyt liczna. Zanim przejdę do oceny budżetu na rok 2013, podam kilka faktów, o których koalicja PO-PSL oraz większość mediów w Polsce wolą milczeć. Jak wynika z danych Eurostatu, jesteśmy zamożniejsi tylko od trzech państw Unii Europejskiej. Poziom zamożności w Polsce, czyli PKB w przeliczeniu na jednego mieszkańca, wyniósł 64% średniej unijnej. Gorzej jest tylko na Łotwie 58%, w Rumunii 49% i Bułgarii 46%. A jednocześnie to właśnie Polacy spędzają w pracy ponad 2000 godzin i są w pierwszej światowej trójce najbardziej zapracowanych narodów. Prawdziwą chorobą polskiego rynku pracy jest u nas blisko 3,5 milionowa grupa zatrudnionych na tak zwane umowy śmieciowe ze skandalicznie niskim poziomem zarobków. Ceny wielu produktów i usług są dzisiaj w Polsce wyższe niż w wielu zamożnych krajach strefy euro. Wynagrodzenia natomiast nadal są 3-4-krotnie niższe. Koszty utrzymania przeciętnej polskiej rodziny, czyli wychowania, wykształcenia dziecka, ogrzewania mieszkania, energii i paliwa są u nas często wyższe niż w wielu krajach Unii Europejskiej. Mamy blisko 2-milionową grupę Polaków żyjących na poziomie minimum socjalnego z dochodem niewiele ponad 900 zł miesięcznie i prawie 10-milionową grupę Polaków zagrożonych niedostatkiem i wykluczeniem. A teraz zadłużenie. Oprócz tego, że sami obywatele mamy, jako obywatele mamy 535 miliardów złotych długów prywatnych, co czyni jakieś 14 tysięcy złotych na osobę, to zadłużają nas też politycy miłości i wyznawcy Zielonej Wyspy. Minister Kowalczyk poinformował niedawno posłów, że dług publiczny według metody unijnej na koniec roku sięgnął kwoty blisko 890 miliardów złotych, co czyni ponad 24 tysiące złotych długu na każdego Polaka. Oczywiście po części państwo zadłuża się u nas samych, ale w większości są to długi w instytucjach finansowych i pożyczki zagraniczne. Blisko 50% tego długu jest w rękach inwestorów zagranicznych. Generalnie prędzej czy później zapukają do drzwi wyrośnięci goście, którzy powiedzą, że trzeba im oddać po 39 tysięcy złotych na łebka, licząc także emerytów i niemowlęta. Lub doradzą rządowi, by ten sprzedał część ziem polskich, tak jak to było w przypadku propozycji jednej z gazet niemieckich, która doradzała Grekom sprzedać swoje wyspy. Problem bezrobocia stanie się w najbliższych 2 latach najgroźniejszym problemem, prawdziwym dramatem i jednym ze zjawisk najbardziej dolegliwych społecznie.
Bezrobocie ludzi młodych do 30 roku życia zbliża się do 30%. 9 milionów Polaków w wieku powyżej 50 lat jest bez stałego zatrudnienia, a co dziesiąty bezrobotny ma wyższe wykształcenie. Nie ma pracy, bo nie ma majątku, własnych fabryk, banków, wielkich sieci handlowych i przyjaznego państwa. Zielona wyspa złudzeń, kłamstw, urojeń zamienia się w ruchome piaski i czarną dziurę bezrobocia oraz biedy. Stopa bezrobocia w listopadzie wyniosła 12,9% wobec 12,5% w październiku. Liczba bezrobotnych zarejestrowanych w urzędach pracy w końcu listopada wyniosła 2 058 000 osób. Do urzędów pracy w ciągu miesiąca zgłosiło się 252 tysiące osób poszukujących zatrudnienia. 553 zakłady pracy zadeklarowały zwolnienie w najbliższym czasie blisko 39 tysięcy pracowników. Inwestycje publiczne są wygaszane, bo środki unijne się kończą. Produkcja budowlana spada w tempie 11%, firmy bankrutują wręcz w zawrotnym tempie. Szacuje się, że zwolnienia sięgną w perspektywie najbliższego roku 200 tysięcy osób, a to dla sektora budowlanego będzie masakrą. Dlatego groteskowe wydają się już dzisiaj zapisy budżetowe ministra finansów Jana Wincenta Rostowskiego zapowiadające bezrobocie w 2013 roku na poziomie 13%. Pod koniec grudnia 2012 roku stopa bezrobocia wynosiła 13,3, czyli 2 140 000 osób. A wielka fala upadłości i bankructw przedsiębiorstw, i to nie tylko tych małych, dopiero przed nami. Zwalniać będą i to tysiące osób. PKP, Poczta Polska, PGNiG, LOT, Lotos, Bydgoski Zachem, samorządy nauczycieli i pracowników szpitali, deweloperzy i hotelarze. Również duże koncerny zagraniczne, bo okazuje się, że kapitał ma jednak narodowość. Mające świadomość narastającego kryzysu w Polsce będą stopniowo ograniczać, wygaszać produkcję, a nawet wychodzić z Polski, zwiększając gwałtownie liczbę zwalnianych pracowników w ramach zwolnień grupowych. Przykład ostatni Fiata, redukującego zatrudnienie na razie o 30%, czy niemieckiej sieci Metro oraz firmy BASF najlepiej świadczą już o tym procesie. Jest najgorzej od 10 lat, gdy idzie o zatrudnienie w przedsiębiorstwach. Spadło ono już do 5,5 miliona osób i będzie spadać w 2013 roku. W ostatnich miesiącach tego roku Polska najszybciej w całej Unii likwidowała miejsca pracy. W Polsce bardzo tanio zwalnia się pracowników, taniej niż w Hiszpanii i w Grecji.
Niezwykle niepokojącym zjawiskiem jest gwałtowne przyspieszenie upadłości firm jednoosobowych, które dla wielu Polaków były ostatnią deską ratunku przed popadnięciem w bezrobocie. Można więc szacować, że przyszłoroczne bezrobocie będzie raczej oscylować na poziomie 15-18%. Oznacza to około 2,5 miliona ludzi bez pracy i gwałtowne zwiększenie liczby emigrujących Polaków. Najczęściej niestety młodych ludzi i tym razem do Niemiec. Również perspektywa pracy do emerytury w wieku 67 lat skutecznie blokuje miejsca pracy dla młodych Polaków. Wiele polskich firm, które uczestniczyły w inwestycjach drogowych i autostradowych, do dziś nie uzyskało wynagrodzenia za wykonaną pracę. Tak zresztą jak wiele polskich szpitali, które nie otrzymały pieniędzy za wykonane usługi medyczne z Narodowego Funduszu Zdrowia. Zatory płatnicze, zagrożone kredyty w przypadku firm to blisko 30 miliardów złotych. Będą zmuszać cięcia i oszczędności kosztów, a najprostszym sposobem ich realizacji będą zwolnienia, obniżanie płac i niepłacenie składek zdrowotnych czy ZUS-owskich. Teraz przechodząc do projektu budżetu na 2013 rok. To jest on w istocie dokumentem propagandowym, zwykłą wydmuszką. Nawet w opinii Rady Polityki Pieniężnej z 20 listopada 2012 roku projekt ustawy nie spełnia zapisów dotyczących przejrzystości finansów publicznych określonych w dyrektywie w sprawie wymogów dla ram budżetowych państw członkowskich. Nie zawiera m.in. planów finansowych ważnych jednostek sektora instytucji rządowych i samorządowych, jakimi są Narodowy Fundusz Zdrowia, Fundusz Rezerwy Demograficznej oraz Krajowy Fundusz Drogowy. Projekt ustawy nie zawiera także danych o zagregowanych dochodach, wydatkach i deficycie sektora instytucji rządowych i samorządowych. Pomimo że rząd co roku prezentuje takie dane w aktualizacji programu konwergencji. Według Narodowego Banku Polskiego jest oparty na zbyt optymistycznych założeniach dotyczących dochodów podatkowych. Równie dobrze każdy z podstawowych wskaźników budżetu mógłby być inny, bo nie wynikają one z konkretnych założeń, choć tak są przedstawiane. Lecz z politycznej woli premiera Tuska i ministra Rostowskiego. Ale co tam, papier wszystko przyjmie. Tak naprawdę nie wiadomo, dlaczego wzrost miałby być 2,2%, choć dobrze będzie, jeżeli osiągnie 1%. Według danych GUS polska gospodarka hamuje i to naprawdę w alarmujący sposób, bo blisko 1 punkt procentowy w każdym kwartale 2012 roku.
W pierwszym kwartale wzrost PKB w stosunku do analogicznego okresu roku ubiegłego wyniósł jeszcze 3,6%, w drugim kwartale wyniósł 2,3%, by w trzecim kwartale zmniejszyć się tylko do 1,4%. Do tego należy dodać panującą wciąż recesję w strefie euro i postępujące spowolnienie gospodarcze w Niemczech, czyli u naszego najważniejszego partnera handlowego. Dlatego też nie rozumiem, na jakiej podstawie rząd prognozuje aż tak optymistyczny scenariusz. Bezrobocie na poziomie 13% to po prostu bajka, podobnie jak i inne wskaźniki. Budżet 2013 roku miał chyba uspokoić Brukselę i agencje ratingowe, które decydują o popycie na polskie obligacje. Jednak wszyscy oni wiedzą swoje, znają prawdę i orientują się, że budżet ma wartość propagandową, ale z drugiej strony nie zamierzają psuć zabawy, bo w innych krajach jest podobnie. O ponad 5,5 miliarda złotych mają według rządu wzrosnąć w przyszłym roku dochody budżetu państwa. Tylko jakim cudem w okresie gospodarczego spowolnienia będą jednocześnie rosnąć wpływy z podatków? Zdaniem wielu ekonomistów w budżecie może zabraknąć około 16-20 miliardów złotych. Dlatego przyjęte w budżecie 2013 roku założenia zarówno makroekonomiczne, jak i te dotyczące dochodów są kompletnie nierealne. W konsekwencji rząd będzie musiał łatać dziurę, tnąc wydatki publiczne, co może dodatkowo pogorszyć sytuację gospodarczą Polski. Podobnego zdania są międzynarodowe instytucje. Według najnowszej prognozy Międzynarodowego Funduszu Walutowego wzrost PKB w Polsce na przyszły rok wyniesie około 1,75% wskutek słabej kondycji gospodarczej na całym Starym Kontynencie. Głębszej korekty dokonał amerykański bank inwestycyjny Morgan Stanley, który obniżył do 1,5% prognozę wzrostu PKB. Podobnie Narodowy Bank Polski, który prognozuje, że w przyszłym roku nasza gospodarka urośnie nie o 2,2%, a zaledwie o 1,5%.
Panie senatorze, już pan wykorzystuje 5 minut czasu dodatkowego. Przekroczył pan.
Już będę kończył.
Bardzo proszę.
Cytuję. W ocenie Narodowego Banku Polskiego wyhamowanie inwestycji w sektorze prywatnym będzie głębsze niż przewiduje Ministerstwo Finansów. Wskazują na to niekorzystne dane dotyczące kształtowania się nakładów inwestycyjnych w drugim i trzecim kwartale bieżącego roku. A i tak nie jest to najbardziej pesymistyczna prognoza. Teraz przytoczę tylko kilka Opinii dotyczących projektów ustawy budżetowej. Żeby nie było tak, że to, co mówię, to jako opozycja, która totalnie krytykuje rząd. Wzrost o 2,2% jest bardzo mało realny, ocenia Jeremi Mordasiewicz z Lewiatana. Myślę, że będzie on bliski 1%. Zakładany budżet, wzrost dochodów z podatków bezpośrednich i składki rentowo-emerytalnej uznajemy za niebezpiecznie mało realistyczny. To jest zdanie ekspertów z Business Center Club. To nie pierwszy raz, gdy rząd przyjmuje kompletnie nierealne prognozy, mówi Janusz Jankowiak, główny ekonomista Polskiej Rady Biznesu. Jakbyśmy tego nie liczyli, to realnie w przyszłym budżecie i tak zabraknie około 16 miliardów złotych po stronie dochodów, dodaje. Bezrobocie na koniec przyszłego roku może wzrosnąć nawet do blisko 15%. To są słowa profesora Stanisława Gomułki. Czy minister finansów powinien w budżecie planować 1,5 miliardowe dochody z mandatów nakładanych na kierowców? Nie powinien. Czemu? Bo wykonywanie dochodów budżetowych nie powinno mieć nic wspólnego ze ściganiem sprawców wykroczeń. Te pytania zadawał i odpowiadał na nie pan redaktor Artur Kiełbasiński z Gazety Wyborczej. A teraz coś dla przypomnienia, już końcówka. W latach rządów PiS-u, czyli używając języka miłości czasu niedorżniętej watachy, bydła i moherów, wzrost PKB wyniósł w 2006 6,22%, a w 2007 6,78%.
No właśnie.
W ciągu tych dwóch lat bezrobocie spadło z 18% do 11%, średni kurs franka wynosił około 2,20, gospodarka pracowała na pełnych obrotach, podatki spadały, a dochody rosły. Donald Tusk wówczas alarmował, by uważać na portfele, bo mocna ekipa się koło nich kręci. Dzisiaj premier na Twitterze twierdzi, że rok 2013 będzie dla Polski lepszy niż sądzą pesymiści. Unikniemy recesji, będą pozytywne rekordy na obligacjach, spadek bezrobocia w drugiej połowie roku. I jak tu się, proszę Państwa, nie zgodzić ze słowami posła Niesiołowskiego Stefana, który swojego czasu mawiał, że PO to twór sztuczny i pełen hipokryzji. Oni nie mają właściwie żadnego programu, nie wyrażają w żadnej trudnej sprawie zdania. Udają, że wprowadzają nową jakość, że są tam nowi ludzie. Ugrupowanie dość skutecznie żerujące na znanych fobiach, ignorancji i naiwnej wierze ludzi. Liberałowie udowodnili, że nie mają żadnych najmniejszych kwalifikacji ekonomicznych i nigdy w żadnej koalicji nie mogą obejmować resortów ekonomicznych, bo zrujnują kraj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.